Nauczanie domowe, 14 listopada. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział 18, wersety od 1 do 8. Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie przychodziła bez końca i nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co ten niesprawiedliwy sędzia mówi. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swych wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego? I czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Jest wielce prawdopodobne, że wielokrotnie Jezus słyszał ludzkie narzekanie na to, że nie ma sprawiedliwości na tej ziemi i opowiadania o niewysłuchanych modlitwach. A być może wprost też Jezus słyszał oskarżenia, że Bóg jest niesprawiedliwym sędzią. Po raz kolejny więc Jezus używa szokującego i paradoksalnego porównania. Zestawia Boga z niesprawiedliwym sędzią. Bohater przypowieści stwierdza wprost, że Boga się nie boi i z ludźmi się nie liczy. Podobnie jak możemy powiedzieć o Bogu, który nikogo się nie boi i przy podejmowaniu decyzji z nikim nie musi się liczyć. Finałem wytrwałych, a nawet natrętnych próśb wdowy jest zgoda sędziego, który bierze ją w obronę. I zauważmy, Jezus to samo wyrażenie odnosi do dzień po dniu wołających do Boga wiernych. On ich weźmie w obronę. Co to za obraz? Obraz sędziego, który ma rozstrzygać, który przed rozprawą staje po jakiejś stronie. Bierze w obronę tego kogoś, kto z nim wcześniej rozmawia. Zatem co Jezus pokazuje? Jezus pokazuje, że Bóg jest sędzią, ale Bóg ciebie nie oskarża. To bardzo ważne stwierdzenie, ponieważ nam się wydaje, albo czasami niektórzy tak myślą, Że Bóg jest tym, który jako sędzia będzie nas oskarżał. Co więcej, wielu tak myśli, że Bóg po prostu codziennie jakieś oskarżenia wysyła w kierunku nas. A to jest nieprawdziwe. I ten obraz, i ten paradoks, w którym Jezus właśnie niesprawiedliwego sędziego podstawia jakby w miejsce Boga, prowadzi do finału, to jest nieprawdziwe. To stwierdzenie jest nieprawdziwe, fałszywe. Bóg ciebie nie oskarża i nie będzie oskarżał. Bóg weźmie cię w obronę. Oczywiście Jezus nie twierdzi, że Bóg spełni każdy nasz kaprys. Nie zapewnia nawet, że poprawne życzenia zostaną spełnione, ale że Bóg weźmie cię w obronę. Kto rozmawia z Bogiem, jest pod Jego ręką. Doświadcza prowadzenia i ochrony, poczucia bezpieczeństwa i nadziei ocalenia. Nie każda sprawa będzie wygrana, ale każdą przejdziesz pod Bożą opieką. Warto rozmawiać z Bogiem w ciągu dnia i w nocy, by swe sprawy uzgodnić, ustalić, jak je poprowadzić, jaką linię obrony przyjąć, w jaki sposób pokonać przeciwnika. Bóg stoi po twojej stronie. Chodzi o to tylko, żebyś w dzień i w noc się o tym przekonywał. A przekonasz się, jeżeli będziesz z Nim dzień i noc rozmawiał. Opadną wtedy z ciebie te fałszywe pojęcia Boga, obrazy Boga, oskarżenia rzucane przeciwko Niemu. Rozmawiaj z Nim, by nie mieć co do tego wątpliwości. Bóg stoi po twojej stronie.